O, najbardziej zadymiaste lobby będzie. Ale zadymiaczka będzie. O kurwa, on drzwi zamyka jeszcze na dodatek. Niesamowite. Niesamowite, że on jeszcze drzwi zamyka do tego wszystkiego, co nie? Może ja go nie doceniałem po prostu, widzowie. Jak to mogłeś zrobić, Bladeuszu? Jak to mogłeś zrobić, Bladeuszu?
Gdzie było ciało?
Ciało jest przy górnej dekom dekontaminacji, w sensie w labach jeszcze. No i odbiegało od niego jeden Bloody i drugi Bloody.
Generalnie...
Ja jestem w laboratorium.
A który z nich to zrobił?
Żeby nie, że jakby nadać cały sens, to tak, jakby ja, czyli jakby przebrany, przebrana za mnie osoba zabiła e, Tytusa, po czym wskoczyła do wentów i Ryan to widział.
Tak, a później chyba jeszcze Nitro podbiegł, czy coś takiego.
no nie wiem, no w każdym razie jest na pewno, jakby niech każdy powie może gdzie jest, co robił po kolei, w każdym razie jedna osoba...
Tak, ja, ja tak, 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 Ja koło Rajona, myślałem nawet, że ja reportowałem, bo ja to klikałem w tym samym momencie co on.
No, to w takim razie Nitro nie mógł tego zabić, na przykład gdzie, Mandzie, a gdzie ty byłeś? To mnie bardzo ciekawi. Bo
Wychodzę z dolnej dekontaminacji, byłem w dolnej dekontaminacji, miałem fosila do zrobienia i wychodzę z dolnej dekontaminacji.
Oho. No to mogłeś zabić.
Mogłem.
Ciało jest w labach, tak? Mówi, mówiłeś?
No, to przy wejściu do, do
Generalnie
No to Kubona mijałem, jak wychodził stamtąd.
Skąd? Skąd mijałeś?
W labach.
To by się zgadzało, bo Sabla szedł do labów. Właśnie miałem pytać, czemu się nie odzywa.
Jego mijałem, jak wychodził, więc mógł jebnąć.
Ale ja nie wychodziłem z labów, ja byłem w elekt...
Jak kurwa? Przecież się bloknął prawie o mnie.
Ja byłem w elektrykalu, z elektrykalu szłem do labów.
Blady czuję, Blady czuję. Ja będę zawsze zabijał jako Blady na oczach Bladiego.
Nie było tak.
To jest moja misja. Zawsze zabijać na oczach Bladiego jako Blady. To jest moja misja w tej grze.
Na początku gry zrobiłem questa w elektrykalu i potem szedłem. A, czekaj, jestem... To jestem w labach podobno. No, mi się pojebał mój pafik. Mogłem być jesterem dla was, ale mi się mój pafik pojebał.
I dobra,
nie wiem, mi się, mi się nie podoba, że gadasz, żebyś był najebany, nie?
Nie jestem jesterem. Ale nie, czekaj, bo ja, ja nawet kurde, gdzie jest moja ikonka, gdzie ja jestem?
Kliknij tab, tip, kliknij sobie tab i wtedy będziesz mieć ikonkę, gdzie jesteś.
No to nie, to ja jestem w labie. No to dobrze mówię, że byłem w elektrykalu, wszedłem do laba. To nie wychodziłem z laba, jak ja wychodziłem z laba?
Do laba?
Jak z elektrykala do laba?
A, bo ty może tymi wentami szybciej chodzisz.
Nie, zrobiłem questa w elektrykalu, kabelki i potem od razu pobiegłem sobie do laba. I zrobiłem alert, na początku gry jak był alert, to na alercie wziął mnie Hiszpan. Zrobiłem elektrykala, alert, mijałem się z Hiszpanem i pobiegłem do lab. Do
Ja wiem, że Blady wie, ale i tak będę zgrywać głupa.
Jeszcze
Ja i tak będę zgrywać głupa.
byłem, byłem.
Ja wiem, że Blady On wie, że ja
na dole w boiler roomie.
taska w ogóle w elektrykalu, tylko tyle chciałem powiedzieć.
A, fejkowałem.
No kurwa.
Zdążę
no fejkowałem.
Dobra,
do labu.
Bruce, dlaczego nic nie mówisz?
Tak, jestem winny, możecie mnie wywołtać.
Okej, karta ofiary, dobra.
Aha.
A powiedz bardzo, czemu tak za mną biegałeś całą rundę? Ja się bałem ciebie.
Ja nie byłem z tobą w ogóle w trakcie rundy.
Cały czas y, z Electricala biegaj za mną do drzwi, później do bonsajki. Do bonsaja drzewka. Cały ten paw, a później...
Dobra, teraz kłamie, X N czy Bruce, nie? To jest pojebane, nie wiem.
Nie wiem, po co Bruce tak mówi, ale robiłem taski. Jeżeli faktycznie byłem obok ciebie, to losowo, nie zwróciłem nawet uwagi.
Dobra.
Boiler Rooma był Hiszpan i Nervarian i nie właśnie X N?
Oho.
Ja byłem, ja byłem.
I, i, X N gra tego, kartę Bruce'a.
Ja Tak...
Pojebane.
Dwóch jesterów mamy.
Zrobił na koniec.
Wow, nawet bota nie dostałem. Niemożliwe. Wiecie co widzowie robię? Muszę się przebierać za Bladiego i zabijać na jego oczach jako Bladi.
Nie.
Gdzie jest Bloody?
Hello.
O, przetransportowany zostałem. <laughs> Ciekawe.
Co masz na swoją obronę, Remigiusz?
Dobra, Bloody, Bloody. I teraz, teraz ja mam pytanie do Bloody, nie?
Tego
ja mam pytanie do ciebie.
No powiedz.
Dlaczego jest znowu dwóch, dwóch, dwóch gości i jeden, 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 jeden od ciebie skakuje do wentów?
Który, kto wskakuje do... A, dwóch mi jest, a kto, a kto? Drugi ja skoczył do wentów.
Po, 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 powiedz mi kolego, który jest prawdziwy teraz?
Każdy
Gdzie jesteś?
Dobra, no już ci mówię dlaczego, bo generalnie no ktoś tutaj chce mnie wrobić po prostu, no i to taka jest prawda.
Wiadomo,
Ja teraz jestem ten w, w dekontaminacji.
Dobra.
Remigiusz, a widziałeś drugiego mnie wskakującego do wenta, tak?
Blady, nie jesteś główną postacią w tym lobby, żeby cały
widziałeś?
koło admina, koło admina, no koło admina jestem.
czas coś się ciebie podszywał.
Zgłosiłem, zgłosiłem, zgłosiłem ciało.
No dobra, ale co widziałeś? Co widziałeś?
No widzę jak Blady skakuje do wenta. Widzę jak Blady skakuje do wenta i nagle otwierają się drzwi i wychodzi z nich Bloody.
No właśnie, czy jakiś z tego morał, że ja nie mogłem zabić.
Nie, że może być drugi impostor, który może być morflingiem chociażby.
No.
Może się przebrać chyba, tak?
Ale dobra, dobra, czekaj, nie, nie, czekaj, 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 czekaj. Bo on, on wchodził do admina, on wchodził do admina, żeby to zagrali, no to muszą się, okej.
Nie, no nie miałbym jak się...
Nie, dobra, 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 Bloody to nie będzie, nie będzie to Bloody, nie będzie to Bloody, nie będzie to Bloody.
nie miałem, Nie miałbym jak to ktoś ewidentnie się za mnie przebiera, próbuje mnie wyrobić, nie miałem jak...
Ale ktokolwiek to robi, jest dobry w grę, bo
Dobra, teraz, teraz tak.
No.
Teraz tak, teraz tak.
Raz
E, Bruce był w komunikacji, czy nie było Bruce'a w komunikacji?
Ja jestem w weaponsach. I mijał mnie chyba Arquel i Niter chyba.
To prawda, byliśmy tam z Arquelem, no.
Ja teraz zostałem z kimś zamieniony, tylko że nie wiem z kim, bo byłem z Blanym właśnie i niestety zostałem rozdzielony na siłę.
A Mandzio, jaki ty miałeś routing?
tak,
Jak mogę zapytać?
To
Biegłem za rączkę z Bladim, na samym początku poszedłem e, zrobić labirynt, potem biegłem z Bladim, weszliśmy do specimena i e, w sensie do dolnej dekontaminacji i zostałem z kimś zamieniony do górnej dekontaminacji.
To ze mną, ze mną, bo byłeś nie?
z Ryonem, tak, tak.
To ty jakby...
Gdzie, gdzie zostałeś zamieniony, Ryan? Gdzie ty byłeś?
Byłem przy górnym deko i mnie zamieniło do dolnego i to się zgadza z tym, co Mandzio mówi.
Dobra.
Dobra, no to Mandzio.
Ale nie mogłem się, nie mogłem się przemienić za ciebie, ponieważ dwie sekundy temu się zamieniłem.
Nie, no, Mandzio, nie chcia- Nie, nie chciałem cię wkopywać, ale generalnie wydaje mi się, że to jest Mandzio.
Ale ja jestem, ale Bloody, Bloody, poczekaj, ale jakim cudem mógłbym być przy tobie i gdzieś wskakiwać tam przy wentach, skoro jestem w górnej dekontaminacji?
No, pojedynek bossów.
W, pierwszy, w pierwszej rundzie generalnie zraszowałeś prawdopodobnie całego specimena, w adminie wskoczyłeś do wenta, przebierając się za mnie i zabijając w laboratorium, a w tej rundzie, teleportując się do górnego de specimena, prawdopodobnie wskoczyłeś do wenta, przeniosłeś się do przebrany
Nie, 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 nie. I teraz, i teraz, teraz Ryan może to wyklarować, ponieważ Ryan był przed drzwiami. I przez to, że był przed drzwiami, te drzwi by nie zdążyły się otworzyć dwa razy. I również z Nervarienem się spotkałem, zatem Nervarien też mnie potwierdza, że byłem tam w korytarzu.
Tak, bo my byliśmy early z Nervarienem.
Ile te ślady w ogóle trzymają czasu? Jest jakiś...
siedem i pół sekundy.
Okej.
Jakie ślady?
Jest taka rola, że widzieć ślady, no to...
No, w każdym razie, no, tak, tak mi się wydaje.
wiem, jaką Kuba ma rolę.
No ale, ale Bloody, teraz to nie mogłem być ja.
Generalnie...
To, że masz brata bliźniaka, który cię wrabia, nie ja nim jestem.
No. <laughs> Wygodnie.
Nervarien umarł.
Bo Nervarien chciał mnie zabić, że jestem tym ze śladami.
Ale
No p***any, myślał, że... że, myślał, że...
Ale naprawdę zbejtował. Ale to, to był obvious bait, to był obvious bait.
Ale go wyruchałeś.
No daj, Bloody, chcę jako ty sobie pobiegać, nie mogę. Nie mogę jako ty. Czemu Ryan za mną tak biegnie? Co? On był z szeryfem jak nic! On był jak nic szeryfem!
Kurwa, szybko.
Dobra, generalnie tak.
Co- co się- co widziałeś, Remik?
Sprawdzam Slayproxa, sprawdzam Bruce'a, idę znowu do Slaya. Slay wchodzi do Boiler Rooma przez zamknięte drzwi. Wracam do Bruce'a, jest w weaponsach ciało, więc ten kill ma prawdopodobnie jakieś pięć sekund, odkąd y, poszedłem z weaponsów z, od Bruce'a do zobaczyć, co Slay robi, do Boiler Rooma, więc kolega musiał, musiał uciec tak, albo do, sta- y, w górę od, do, do storage'a, albo do elektryka, do, do laba, albo do admina. I teraz pytanie, czy ktoś jest w adminie, albo ktoś kogoś widzi?
Ja widzę Nitro w specimenie i tyle mogę powiedzieć.
To, to akurat prawda, my z Arquelem sobie siedzieliśmy w specimenie. Arquel jest w porządku.
Ja widziałem Bladiego w laboratorium i też tam Kuba.
Aha, dwa kile są, dwa kile są, dwa kile są.
Tak, ja teraz jestem w laboratorium.
Kuba
Dwa kilki, dwa kilki.
Ja jestem w
Czekaj, Bruce i kto jeszcze zginął?
I Ryan.
Ryan.
Ryan. Niebieski? Kto go widział?
Ja widziałem Ryana, jak wybiegał z Office'a po prawej stronie. I on...
Chyba ostatni go widziałeś, Mandzio.
Możliwe, że tak.
Czekaj, czekaj. Z Office'a po prawej stronie wybiegał.
Tak, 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 ale to było jakieś dwadzieścia sekund temu. Pod storage'em się rozdzieliliśmy.
Ale dobra, ale, do, ale dobra, w takim razie zabójcy są po prawej stronie sami.
E, Chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz, tak moim zdaniem. Pierwszy kill został zgłoszony przez Blad- Bladiego i Bloody widział drugiego Bladiego. Drugi kill został zgłoszony przez Remigiusza, który też widział Bladiego, który miał być morfem.
Tak.
Znaczy Remek, jest szansa, że Remigiusz może być morfem. I powie- powiedzieć, że ktoś był zamieniony w Bladiego i widział dwóch Bladich. I tak gra.
Sek- Sekunda, co? No ale to, no, okej, to czekaj, to w takim razie dlaczego nie miałbym grać Bladiego wtedy? Dlaczego miałbym się ujawniać?
Nie, nie.
Kuba mówi, że ja mogę być morflingiem, no ale prawda jest taka, że jakbym był morflingiem, to bym nie powiedział, że to ja Że w ogóle bym ciała nie zgłaszał, tylko bym grał prosto Bladiego. Bym spierdolił tym ventem, którym spierdolił ten klon Bladiego z, z admina wtedy. I taka jest prawda.
Tamto ciało, które kto w ogóle zgłosił? Ty Remek?
Nie, no nie, nie wierzę w to.
Ty Remek czy Bloody? Ty Remek zgłosiłeś tamto ciało?
Nie, Ja, ja, ja zgłosiłem, no ale widziałem Bloody po prostu.
No to ty byś go nie zgłosił wtedy, no to byś go nie zgłosił wtedy.
No, no, no oczywiście, że tak.
Nie, Remek raczej jest gitem, mi się wydaje.
Ja zawsze jestem gitem.
Bo...
Cichutko siedzi.
Tak, siedzę cichutko, ale mam do tego powód. Po pierwsze nic nie widziałem, a po drugie mam drugi powód.
Jaki drugi powód?
Jaki może być, kurwa, drugi powód?
Dobra, a glitch może się zamieniać w kogoś?
Tak, glitch też może się w kogoś zamieniać.
No i ja to tak
Dobra, ja na Mandzia daję, ja mam to w chuju.
Dzięki, Nitro.
Mi się te, ja powiem tylko jedno,
Nie ufam ci.
Dzięki, Nitro.
w poprzedniej rundzie widziałem żółte ślady, które prawie prowadziły właśnie do Venta i Mandzio się krył z Bladim. Więc bardzo możliwe, że to może być Mandzio.
To nie są we dwójkę, stary.
Dobra, no to ja Nitro ufam ci.
No ale to wtedy morfem, Mandzio byłby morfem i zamieniał się w Bladiego, żeby budowali w ten sposób sobie alibi? No nie, wiem.
Nie, nie, ja nie jestem, ja nie jestem, przykro mi. Remek, oddajesz już na mnie głos?
Nie, ja nie oddaję nikogo.
Mhm.
Mi się wydaje, że... A, czekaj, Jester jest jeszcze, czy nie ma Jestera?
Może być Jester jeszcze.
Może być, może być, oczywiście, że może być. I Jester też może wskakiwać do wentów.
Nie ma jednego
Dobra, je, jest, jest, tylko, jest tylko jeden wariacik, nie wiem, no i ma...
Ja na razie skipuję jeszcze.
Możemy skipnąć, ale no róbcie taski. Duszki też.
Hmm, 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 hmm. Jest kurwa Blady, jest. <laughs> Ja muszę to zrobić, dla fabuły, widzowie, dla fabuły muszę to zrobić po prostu. No. <laughs> On był killerem.
Kurwi jebany, wiedziałem, mówiłem, mówiłem, że gra kartę Jestera w dupę jebane.
On był killerem generalnie. Ale jak zgłoszę ciało, to będzie kurwa na mnie, więc nie mogę. Nie mogę. No i chuj znalezione.
Mam bardzo ważne info.
Eee, Mi się tak. Przyszedłem z Boiler Rooma do laboratorium i kliknąłem report tuż przy wejściu, zamknęły się tam drzwi. Zdążyłem kliknąć report, ale nie wiem, gdzie jest ciało. I prawdopodobnie to jest coś w laboratorium i raczej nie jest to Slayprox, którego widziałem w Boiler Roomie.
Panowie, ja mam bardzo ważne info. Kill jest w labie. Kill jest w labie. Dostałem swapa do admina.
Mhm. Ze mną zostaje zesłapowany. Ja mam dwa ważne info. Jeden kill jest przed labem, a drugi jest w labie.
No
Przed labem było ciało Kubona, a za to w labie jest ciało Xena, który odjebał Kubona i się chował na rakietce.
Słucham? Ja odjebałem Kubona?
Może tak być.
Ja powiem tak, ogólnie y, ci impostorzy dobrze grają, bo już w pierwszej rundzie nie było światła, teraz znowu tam coś kurwa psuli, dziwnym trafem zawsze po killu.
Dlatego.
Zastanówcie się, kto z was kurwa to robi. <laughs> My jesteśmy za słabi, żeby to robić.
No ja totalnie nie ogarniam jak coś, panowie.
<laughs> No wiadomo, nie?
Nie, to, to jest takie pierdolenie, to jest takie pierdolenie. Na tych rolach wszystko jest możliwe, człowieku.
Tak.
Dobra, ale co za chuj swapuje, nie? To, że
A, słapuje, jako że transportuje. Dobra, kumam, kumam, kumam.
Ta osoba, która mnie stopnęła, uratowała mi życie prawdopodobnie.
To dobrze.
Nie, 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 bo tam już był zajebany Kubon. X, X N się tam już chował, żeby tego, kill cooldown mu spał. Nie, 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 to, to nikt ci nie uratował tego życia, to byś znalazł tego.
Jak X N? Ale X, X N nie żyje przecież.
No tak, odjebałem go. To powiedziałem.
Co?
Ale jak go odjebałeś?
Jako szeryf. Odjebałem go. Mogę to sklejmować bezpiecznie, ponieważ już Nervarien strzelał. I wcześniej Hiszpan e, mówił, że jest investigatorem. I również nikt go nie odjebał, zatem można już claimować bezpiecznie. Ja mogę zaklejmować szeryfa.
No tak, no przecież Nervarien sam się strzelił, dlatego to powiedziałem.
To skipujemy w takim razie, czy nie?
Jest jeszcze albo właśnie Morphling, albo jest właśnie impostor, albo jest szansa, że właśnie impostor zabił Glitcha, albo na odwrót, że Glitch zabił impostora. Jest jedna albo dwie role zabijające w grze tylko.
Ja jestem inżynierem i Hiszpan widział, jak wentowałem.
Ale jeżeli-
Nie widziałem akurat, jak wentowałeś, wiesz, robiłem chyba taska, ale wiem, że razem wybiegaliśmy.
Ale chwila, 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 chwila. Czekaj, ty, Mandzio, zostałeś stopnięty w idealną pozycję, żeby odpierdolić X N-a i claimujesz szeryfa.
Zosta- zosta- nie, nie, zostałem słapnięty na drzwi w labie i widziałem, jak X N właśnie wbiegał na rakietę. Zamiast pobiec głębiej w laba, wybiegłem z laba i tam było przed tym ciało. Zatem od razu poszedłem zajebać X N-a, którego wcześniej zauważyłem.
What the fuck?
Gdzie mówię wam, widziałem Mandzia i Bladiego i były żółte ślady prowadzące do wenta.
Czekaj.
Generalnie za mnie, przypominam, że za mnie ktoś się cały czas lubi przebierać. Miałem
Ale nie, dobra, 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 Bladi, bo to jest czwarte przebranie twoje, słuchaj. Wi- widziałeś ślady, Hiszpan?
E, tak, ale to była już bardzo dawno, bardzo dawno, nie? Dwie rundy temu. Nie chciałem mówić, że widziałem te ślady w tej rundzie, bo wiedziałem, że ktoś może strzelić.
Ale- Wy, któ- gdzie widziałeś te ślady?
E, jak wy, wtedy co się ciebie pytałem o Rutik, Rutik w tej rundzie i ja wtedy wyszedłem z office'a, poszedłem.
No ale ja wtedy szedłem, a ja wtedy szedłem za rączkę z Bladim.
biegliście do office'a.
Ja wtedy za rączkę szedłem z Bladim, no to bym... Czekaj, czy ty widziałeś pod labem?
No ale mogło być dwóch impostorów, jeden się zmienia w Bladiego.
Czekaj, czekaj, Czy ty, ale ślady się wtedy, światy się, ślady się wtedy nie zmieniają.
może ty zmieniasz w Bladiego? Razem biegacie?
Czekajcie, jest na siedmiu. Czy ty widziałeś te ślady pod e, labiryntem na dole?
Widziałem prawie, prawie przy wentach.
No bo, stary, no bo tam jest tego labirynt, dlatego labirynt tam robiłem, mówiłem to.
No okej, no dobra, dobra. No nie wiem w sumie.
No jak to kto? No jak to kto, widzowie? No kurwa, jest jedna postać, jaką mogę być. <laughs> I muszę go do samego końca zostawić. Nie! Nie!
Dobra.
Był pierwszy, nie zdążyłem!
No i teraz, i teraz, i teraz uwaga.
Nie zdążyłem!
I teraz tak, Ja teraz claimuję.
Juggernaut! Skąd jest Juggernaut?
Ja jestem kurwa szeryfem. I Mandzio był pierdolonym morflingiem i został neutral.
Juggernaut? Co jest?
Nara.
Dlaczego jest Juggernaut?
Jedna osoba jest neutralem w tym momencie. Mandzio był morflingiem, zmienił się przy mnie w Bladiego i go odpierdoliłem. Chłop sfejkował claimowanie szeryfa tylko po to, że wiedział, że istnieje jeszcze jedna osoba, która może go odpierdolić, ale ktoś jest na tyle bystry, żeby go nie odjebać.
O Boże, Jezu, jaka dobra taka-
No dobra, to czekaj, czyli ty claimujesz szeryfa.
Tak, ja jestem szeryfem, ja jestem szeryfem. Mandzio dosłownie na moich oczach przemienił się w żółtego typa.
Kurde, nie udało się.
On wyszedł za mnie, ale ja w, ja w niego kurwa zajebałem strzała.
Pytanie do ciebie w takim wypadku, bo to jest historia, która prawdopodobnie ma działać na zasadzie, że ty nie chcesz przekonać wszystkich, tylko ty chcesz, ty chcesz przekonać mnie, bo wiesz, co widziałem. I brzmi to w Prawdopodobnie, tylko problem jest taki, że dlaczego jak ja wbiegałem, to ty jakby odbiegałeś i dopiero jak mnie zobaczyłeś, to zreportowałeś to ciało.
No bo jakby, no wsaduję, po prostu wsaduję. No co mam zrobić? Nie zreportować ciała przy tobie? Zaraz powiesz tak, no dobra, w, w dwóch sytuacjach jestem zawsze winny. Odjebałem gościa, odjebałem gościa. Prawda jest taka, że został tylko neutral, więc możemy na spokojnie sobie gierkę wygrać. Chłop, Mandzio, który e, fejkował
A dobra gra była, to była dobra gra, to była dobra gra.
teksty, Chciał na Hiszpana dać, że czekaj, czekaj, pod laboratorium pobiegł za mną na kamery, zmienił się w
Mandzio,
Mandzio, Mandzio generalnie właśnie nie, jestem pewien tego wersji, bo
nie nie, nie.
Czemu nikt kurwa tasków nie robi?
Remek jest jednym z najlepszych graczy Among Usa, zatem wiecie widzowie.
Mówił, że jestem szeryfem i nagle ty jesteś? Nie, kurwa, wyjebał
I patrzcie, i teraz ktoś strzelał w, w Hiszpana.
Dobra, nie, kurwa, panowie, mówiłem wam, mówiłem wam, Mandzio był morflingiem, zapierdoliłem go, jestem szeryfem, skrejmowałem szeryfa, ale Hiszpan jest jeszcze...
No.
Dobra, okej. Chłop strzelił Hiszpana, moim zdaniem powinien strzelić we mnie, no niestety, mega dziwna sytuacja. No, powiem wam tak, to nie jestem ja, Arkul, Arkul się nie odzywa, Arkul się nie odzywa, Bloody, Bloody...
no dobra, razie, Arkwell, jaka jest twoja rola? W takim razie, Arkwell.
No to jak sprzedam rolę, to mnie odstrzelą, czy nie?
Nie, już nie, nie, nie,
już nie,
już nie mogą, nie mogą odstrzelić.
Snitch.
Ile masz tasków?
Co?
Dwa taski mi zostały.
No to dobra, no to panowie, i dwa taski zostały.
No dobra, ale... A,
Ej, kryjcie mnie, kryjcie mnie, dobra?
nie, nie zdąży, nie zdąży, go.
ja mam...
Możemy poczekać, jak Arkwell zrobi dwa taski.
Też mi się tak wydaje, bo to było turbo dziwne. Chociaż z drugiej strony...
nie, nie, przysięgam, przysięgam.
Nie, ale poczekaj, ale chodzi o to...
ja, ja szanuję, szanuję swoje życie, szanuję swoje życie w tej grze.
ja Szanuj życie.
Ja szanuję swoje życie i nie chcę być odpierdolony bez potrzeby. Odjebałem Mandzia, który zamienił się za Bladiego. Cały czas tego Morflinga nie wykryliśmy, przysięgam, to był ktoś dobry. To był Mandzio, on ogarnia tę grę.
Jako Remek nigdy w życiu by mi kurwa tyle komplementów nie powiedział, gdyby nie miał roli Nigdy w życiu.
Dobra, za długo gadamy, tak szczerze.
O Boże. No pokaż tego Juggernauta, co nie? No, oczywiście, że go odjebał. Już nie ma kill cooldownu żadnego, chłop. Chłop już nie ma kill cooldownu żadnego. Jest po zabawie. Nie ma co mu ułatwiać sprawy. On sobie sprawdza i idzie sobie mordować, proszę. I proszę, będzie on sobie mordować <laughs> i snitch idzie taski kończyć. I on ma już kill cooldown ponownie. Wystarczy, że tylko zabije jednego. Chyba że go nie znajdzie. Chyba że go nie znajdzie. On go nie znajdzie. On go nie znajdzie. <laughs> Proszę, przycisk. Nie, żaden reaktor, ja chcę, żeby przegrał. Ja chcę, żeby przegrał żaden reaktor. Ja mu nie pomagam, widzowie, w życiu, kurwa. Ja chcę, żeby oni go wyjebali. <laughs> Proszę! Biegnij! Nitro, uciekaj, uciekaj! Nie! Uciekajcie szybko, przycisk, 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 przycisk!
O, ciekawa sytuacja się wydarzyła. Ciekawe, kto jest zabójcą.
Ej, impostorem był Mandzio. Mandzio był i Nervarien.
Arkwell, jak myślisz, kto zabił, kurczę, bo
No, Remigiusz, powiedz mi, jak to się stało, że dwóch graczy przy tobie zniknęło?
Ja p***dolę, powiem tak, powiem tak, miałem zerowy cooldown na zabijanie, zajebam was dwóch, ale no, Kurwa, no nie da rady już teraz.
Ja wróciłem na Remka ten i od razu zostałem zajebany.
Remik już gierka roku praktycznie, mimo wszystko.
No. No ładnie, Remek, prawie ci się udało, prawie ci się udało, Remek.
Ale
No.
Serio.
blisko, ale no,
Absolutne kino, stary.
Szkoda, że mnie wyjebali, bo ja wiedziałem, że to Remek.
Sekundy.
Oho.
Laguje cię, albo mnie.
Zajebał mnie, to go kurwa zdedosowałem.
Kuba, ale mnie zrobiłeś jak dzieciaka, kurwa.
Okej, okej, okej. No niestety. Tak się czasem zdarza. O, Kuba mnie widział. <laughs> Akurat mnie widział.
Jaki był twój pafik, Bloody?
Teraz? No teraz poszedłem do specimena i robiłem tam zadania. Trzy zadania.
Ale chodzi, dlaczego wybiegałeś z elektryka?
On wybiegał za... Nie, to musiał być Morphling, w ciele Bladiego.
Morphling
No.
Musiał, musiał, musiał być ktoś za mnie przybrany, ktoś ze
Ja-
Bo ja z Nerwą i z Bladim poszliśmy na początku.
mną... generalnie- Tak, właśnie, no z kimś byłem właśnie.
byliśmy trójkę w specimenie.
Ktoś prawdopodobnie się za mnie zmorfował, bo ja teraz jestem w specimenie i dwie osoby mnie bodajże widziały, bo z dwoma osobami były.
Ja wam powiem tak, ja wam powiem tak, na waszym miejscu bym nie wyjebał.
No,
Z ręką na sercu.
Tak zrobimy.
Aha. Ja mi się Among skraszował. Kurwa. Jak coś mi się gierka skraszowała.
Oho.
Grajcie, grajcie, grajcie. Kurwa. Syzyf, kurwa, syzyf, kurwa. Zawsze jak jestem tym jebanym glitchem. Zauważacie? Zawsze jak jestem tym jebanym glitchem po drugiej rundzie, a było tak smooth.